Szczęść Boże, coś wam powiem. Ostatnio udało mi się upiec bułki. Były ciepłe, świeże, pachnące. Najadłem się nimi. Ale później znów musiałem coś zjeść. Jutro też będę musiał coś zjeść. Każdego dnia potrzebujemy zjeść, żeby mieć siłę do działania i życia. Ten pokarm jest niczym manna na pustyni, którą jedli Izraelici po wyjściu z Egiptu. Co więc oferuje nam Jezus, że zniknie łaknienie? Chce nam dać pokarm z nieba, inny niż manna, inny niż świeże bułki. Chce dać nam siebie, bo to On jest tym, który daje prawdziwe życie. Tylko czy w ludziach jest głód Boga? To nie tylko bycie człowiekiem wiary w Boga, ale to także głód miłości i głód akceptacji. To głód przyjmowania, dawania innym Boga, czyli dzielenie się tym, co ja mam najlepszego. Chodząc, działając, rozmawiając z ludźmi albo siedząc sobie w samotności, możemy dostrzec w swoim wnętrzu taką przestrzeń, która wręcz domaga się obecności Boga. Niestety nasze bycie w świecie sprawia, że ta przestrzeń staje się trudno dostępna, bo zastawiona jest innymi różnymi pragnieniami. Wszystko, co światowe, osiada na nas jak ten saharyjski pył. I światło, które powinno wskazywać nam drogę, staje się niewyraźne. Jakie to są inne pragnienia niż Bóg? Pieniądze, sława, prestiż, uznanie, święty spokój, zdrowie. Każda z tych rzeczy jest pragnieniem pierwszej potrzeby i sprawia, że Bóg spada z listy naszych oczekiwań. A jednocześnie powoduje, że zapominamy o tym, iż na ziemi jesteśmy tylko na chwilę, a nie na stałe. Jak więc odgruzować swoje priorytety? Jak przywrócić właściwy porządek życia naznaczonego Duchem Bożym, ale jednak osadzonego w tej ziemskiej przestrzeni? W tym tygodniu nie zaproponuję nic innego jak lekturę Słowa Bożego. Może to być coś ze Starego Testamentu, gdzie Bóg walczy o człowieka, albo z Nowego, gdzie ukazany nam jest jako Pan, jako ten, który bardzo miłuje i wskazuje, jak takiej miłości doświadczyć. Wszystko jednak musi być oparte o modlitwę. Inaczej przeczytamy fragment Pisma Świętego jak jakąś książkę. A nie o to przecież nam chodzi. My mamy w Słowie spotkać tego, który to Słowo spisane i żywe dał nam. Zobaczmy, że mimo licznych znaków, jakich dokonał Jezus w całej swojej działalności, ludzie w dalszym ciągu domagają się czegoś ekstra. Mają przed sobą największy znak obecności Boga wśród ludzi, ale go nie dostrzegają. To nic innego jak albo mała wiara, albo zwykła ignorancja. Tylko nasuwa się pytanie, czy mnie do wiary coś musi przekonać, czyli w pewien sposób przymusić, czy ja mam wybrać ją w wolności? Jeżeli ma być to przymus, to nie będzie to wiara, ale zwykła służalczość. Będę wykonywał coś, bo tak trzeba, tak należy i tak wypada.
Bez przekonania, że to mi daje poczucie przynależności do czegoś niezwykłego. Zapominamy, że Bóg nie tylko dał nam wolność, ale wręcz ją kocha i daje nam możliwość wyboru rozumem i sercem, a nie siłą i argumentami. Jak mówi Vittorio Messori, istnieje taka sama ilość śladów dla wiary i dla niewiary. Ludzie są ślepi i głusi, choć widzą i słyszą to, co nie daje nasycenia, ale buduje niezgodę, zazdrość i gniew. Dlatego Jezus mówi: ja jestem chlebem życia, byśmy żyli mądrze, a nie podążali za tym, co ulotne. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.